Do zdarzenia doszło kilka dni temu. Niezidentyfikowane osoby włamały się na serwer Centrum Usług Wspólnych i zaszyfrowały dane pracowników przedszkoli i szkół, w tym nauczycieli. Zamiast nich pojawia się komunikat informujący, że dane zostaną udostępnione po zapłaceniu okupu w bitcoinach.
To nie jest kradzież danych, tego nie wiemy, czy one zostały pobrane, jakkolwiek będą używane. To jest zaszyfrowanie danych i dotyczy to tylko i jedynie pracowników szkół i przedszkoli, a nie uczniów.
W bazie znajdowały się m.in. dane osobowe, adresy, numery PESEL i dowodów osobistych oraz kont pracowników szkół i przedszkoli. Dyrektorzy placówek mają informować swoich pracowników o możliwości wymiany dowodów osobistych, co część nauczycieli już zrobiła pod koniec ubiegłego tygodnia. Jak zapowiadają władze miasta, nie ma niebezpieczeństwa, że na początku września nauczyciele zostaną bez wypłat, bowiem wszystkie dane, które zostały zaszyfrowane, znajdują się także w szkołach i przedszkolach. Regularnie są też tworzone kopie zapasowe dokumentów. Zdaniem przedstawicieli ratusza nie ma możliwości obrony przed hakerami, choć co miesiąc zmieniane są hasła dostępu do danych znajdujących się w Centrum Usług Wspólnych. W ostatnim czasie hakerzy zaatakowali również kilka innych instytucji i firm działających na terenie Słupska. Początkowo prace miały kosztować 20 milionów złotych, ale ponieważ koszty zarówno materiałów, jak i robocizny w ostatnich miesiącach bardzo wzrosły, miasto postanowiło zwiększyć wkład własny z 2 do 6 milionów złotych. Na terenie, na którym przez lata rozstawiały się przyjeżdżające do miasta cyrki, powstanie ogromna zabawka dla dzieci i młodzieży. Obok głównego elementu będą tam jeszcze m.in. górki, zjeżdżalnie i pomosty. Tylko ten element nowego wyposażenia parku ma kosztować 2 miliony złotych. Nowa będzie również fontanna, nowe będą ścieżki, przy których powstaną atrakcje dla rowerzystów i rolkarzy. Poprawiona zostanie również górka saneczkowa, przybędzie także sporo zieleni. Zamontowane zostaną zraszacze, przy których przechodnie będą się mogli orzeźwić w upalne dni. Zmieni się też część parku należąca do Słupskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Będzie to miejsce na duże imprezy masowe.
Nam jest potrzebny zielony teren, duża przestrzeń w dobrym standardzie, która będzie miejscem piknikowania, koncertów ze sceną. I scena też tam powstanie. Tak, żebyśmy mogli właściwie od momentu, kiedy jest dobra pogoda na imprezy zewnętrzne, ją wykorzystywać, tak? I ona będzie na stałe.
Dzięki przebudowie parku alejkami będzie można przejść od ulicy Garncarskiej do mostu Czołgowego. Choć w Parku Kultury i Wypoczynku zmieni się dużo, wciąż jeszcze sporo zostanie do poprawienia, ale na dalsze prace, a te wyceniono na około 12 milionów złotych, póki co nie ma pieniędzy.
Po przeniesieniu oddziału położniczo-ginekologicznego trwała dyskusja na temat dalszych losów budynków szpitalnych w Ustce. W rezultacie władze szpitala, samorządowcy z Ustki oraz z Urzędu Marszałkowskiego postanowili o przeznaczeniu obiektu na funkcje sanatoryjne. Zgodnie z założeniem ma to uzupełnić ofertę słupskiego szpitala i Ustki jako uzdrowiska. Adaptacja budynków na potrzeby sanatorium uzdrowiskowo-rehabilitacyjnego oraz zakładu przyrodoleczniczego kosztowała ponad 17 milionów złotych.
Mamy tą palmiarnię, mamy ten ogród botaniczny, który jest nierozłączną częścią zakładu przyrodniczego, przyrodoleczniczego. Ten zakład przyrodoleczniczy, jak również sanatorium, to są dwa istotne, najistotniejsze elementy leczenia uzdrowiskowego.
W skład sanatorium uzdrowiskowo-rehabilitacyjnego wchodzi zakład przyrodoleczniczy z 70 łóżkami rehabilitacyjno-sanatoryjnymi. Oprócz tego zakład opiekuńczo-pielęgnacyjny, w którym jest 55 miejsc dla osób, które wymagają całodobowej opieki. Funkcjonuje tam również przychodnia podstawowej opieki zdrowotnej.
Pacjenci będą mogli bynajmniej nie w sposób komercyjny, ale korzystać z opieki zdrowotnej i korzystać z tych fantastycznych walorów uzdrowiskowych miasta Ustki tutaj w tym obiekcie.
Sanatorium pierwszych pacjentów przyjmie prawdopodobnie jesienią. Wszystko zależy od umowy, którą podpisze z Narodowym Funduszem Zdrowia. Ustka obok Sopotu jest jednym z dwóch miast w województwie pomorskim, które ma statut uzdrowiska. Sanatorium w budynkach szpitala ma uzupełnić dotychczasową ofertę uzdrowiskową w kurorcie. Chodzi o sprzedaż przez gminę działek na terenie inwestycyjnym w Płaszewku, tym samym, które z początkiem przyszłego roku zgodnie z rządowym rozporządzeniem ma wejść w granice administracyjne miasta. W wypowiedzi medialnej wiceprezydent Słupska Marta Makuch stwierdziła, że zgodnie z rozporządzeniem po podjęciu decyzji tego typu działania nie powinny mieć miejsca oraz że może się okazać, iż sprzedaż gruntów będzie niezgodna z przepisami, co wiąże się także z kłopotami dla potencjalnego kupującego te tereny. Na tę wypowiedź zareagowały władze gminy Słupsk. Wójt Barbara Dykier uznała tę wypowiedź za nieprawdziwą i szkodzącą interesom, a także dobremu imieniu gminy. Domaga się sprostowania słów wiceprezydent miasta. Jak argumentują przedstawiciele gminy, gmina jako właściciel terenu ma prawo do jego sprzedaży, a termin wynika z wcześniejszych decyzji i został zaplanowany na koniec tego roku. Władze miasta prostować wypowiedzi wiceprezydent nie zamierzają.
Moja wypowiedź nastąpiła na skutek chociażby tego, że gmina Słupsk do dzisiaj nie zechciała pokazać nam dokumentów związanych ze sprzedażą działki, a jest to prawo każdej osoby Każdej, która przyjdzie z ulicy i zechce zobaczyć takie dokumenty, operat dotyczący wyceny chociażby terminów, ogłoszeń, wadium. Zostało to przekazane do prawnika i taką mamy odpowiedź, że nie może być nam udostępnione.
Władze miasta mają podejrzenia co do prawidłowości przeprowadzenia procedury sprzedaży gminnych terenów. Zapowiadają wnioski o kontrolę do Regionalnej Izby Obrachunkowej i Najwyższej Izby Kontroli. Z kolei władze gminy zapowiadają, że jeśli nie doczekają się sprostowania wypowiedzi prezydent miasta, nie wykluczają podjęcia kolejnych kroków prawnych. Tereny inwestycyjne w Płaszewku to najbardziej atrakcyjne grunty, jakie z początkiem przyszłego roku przejdą z gminy do miasta. Poza nimi w granicach Słupska będą także niezurbanizowane części sołectw Strzelino i Bierkowo. W miejskich szkołach podstawowych uczyć się będzie ponad 5200 uczniów, to nieco mniej niż przed rokiem. Więcej natomiast będzie uczniów w liceach, technikach i szkołach branżowych, w sumie ponad 5,5 tysiąca osób. Wszystko dlatego, że podstawówki w czerwcu opuściło półtora rocznika uczniów klas ósmych, którzy teraz rozpoczynają naukę w szkołach średnich. Dla nich w poszczególnych szkołach utworzono dodatkowe klasy, dlatego każdy absolwent podstawówki mógł znaleźć miejsce w szkole średniej, choć nie zawsze w tej pierwszego wyboru. Jednak, jak zapewniają urzędnicy, nauka we wszystkich szkołach będzie się odbywała na jedną zmianę. Zmiany jednak będą, szczególnie organizacyjne. Przede wszystkim w szkołach pojawią się pedagodzy specjalni, a ze specjalistami na rynku jest problem, zresztą nie tylko z tymi. Dla wielu dyrektorów największą bolączką w wakacje było znalezienie nauczycieli do niemal wszystkich przedmiotów.
Coraz trudniej jest o zatrudnienie nauczycieli. Początkowo było tak, że to dotyczyło nauczycieli przedmiotów zawodowych. Dzisiaj już sytuacja wygląda nieco gorzej, ponieważ dyrektorzy zatrudniają, nie mogąc oczywiście zatrudnić nauczycieli, ponieważ jest ich na rynku coraz mniej, zatrudniają tych nauczycieli, którzy już odeszli na emeryturę. Na tę chwilę jest ich ponad 40.
Ogółem w szkołach prowadzonych przez miasto pracuje ponad 1,5 tysiąca nauczycieli. Rok szkolny, który rozpocznie się w czwartek, potrwa do 23 czerwca. Wcześniej, bo pod koniec kwietnia, zakończą go uczniowie ostatnich klas liceów i techników. Ci potem napiszą maturę. Te egzaminy będą się już odbywały według nowych zasad. Historia i teraźniejszość to nowy przedmiot, którego ma się uczyć młodzież w szkołach średnich. W założeniu ma zastąpić wiedzę o społeczeństwie. Jedynym podręcznikiem do nauki hitu zatwierdzonym przez Ministerstwo Edukacji jest ten autorstwa profesora Wojciecha Roszkowskiego. Od tygodni książka jest krytykowana za liczne błędy, które się w niej znajdują. Specjaliści znaleźli ich wiele, od językowych po merytoryczne. Przede wszystkim książka jest jednak krytykowana za jej wydźwięk ideologiczny. Zdaniem specjalistów Reprezentuje ona bowiem skrajne poglądy bliskie ideologii ministra edukacji. Książka autorstwa profesora Roszkowskiego została również skrytykowana przez wielu polityków, samorządowców i przedstawicieli szkół. Prezydenci, burmistrzowie i wójtowie w całym kraju proszą nauczycieli, by ci nie korzystali z tego podręcznika. Podobnie zrobiły władze Słupska.
Zaapelowałam do naszych dyrektorów, żeby rozmawiali z nauczycielami, żeby wstrzymali się do czasu, kiedy będą mieli wybór i wtedy podjęli decyzję. Mogą również korzystać z własnych materiałów. Wiem, że Urząd Marszałkowski już pracuje nad takim pakietem materiałów, więc bardzo możliwe, że również będziemy podsuwali naszym nauczycielom inne rozwiązania. Natomiast chcę jasno powiedzieć, że jest to decyzja nauczyciela. My możemy sugerować to, żeby jak najlepiej dobrać formy, metody i narzędzia nauczania, żeby to było z korzyścią dla uczniów i uczennic.
Jak dodaje wiceprezydent, niemal gotowy jest już kolejny podręcznik do nauczania hitu, choć nie ma on jeszcze rekomendacji Ministerstwa Edukacji. Historii i teraźniejszości uczyć się będzie młodzież w pierwszych klasach liceów i techników. Chodzi o budynek przy ulicy Lutosławskiego 33, który znajduje się po przeciwnej stronie Nowego Teatru. Władze Słupska poinformowały o planach rozbiórki kamienicy z 1885 roku. Rozważają kilka opcji, które miałyby powstać w tamtym miejscu. Między innymi mowa jest o skwerze, który miałby nosić imię Jolanty Szczypińskiej, bo parlamentarzystka przez lata miała tam swoje biuro. Sprawa jednak oburzyła słupskich aktywistów. Na portalu Facebook uruchomili fanpage Komitet Ochrony Słupskich Zabytków, gdzie na bieżąco informują o sprawie. Twierdzą, że budynek niedawno przeszedł ekspertyzę techniczną i nadaje się do remontu, a nie do rozbiórki. Podczas analizy jego stan techniczny określono bowiem jako średni. Ponadto, jak twierdzą, ma on wartość historyczną. Uważają, że należy bezwzględnie chronić substancję XIX-wieczną, przywracając jej wartość, a nie ją niszczyć. W sprawie w najbliższym czasie ma wypowiedzieć się konserwator zabytków.